Cześć, witam Was w ostatnim odcinku z Motoinformacji rocznikowych. Przepraszam, że to jest ostatni, ale nie będzie od P do V odcinka jutro, bo nie chce mi się nagrywać. Ale dzisiaj wstawiam od 284 do 288. Zaczynamy.
Kia Sorento. Następna generacja tego auta zadebiutuje już wiosną. Większy rozstaw osi oraz lepsza stylistyka. W gamie dostępne będą benzyniaki 125-220 koni mechanicznych oraz hybrydy 300-440 koni mechanicznych. W wersjach będą hybrydy oraz prawdopodobnie wersja GTE. Kia Optima K5. Całkowicie nowa generacja Optimy. Jest wyższa, szersza i dłuższa. Ma całkiem inny zaprojektowany grill z cienkimi światłami LED. Z tyłu nowa listwa świetlna. W gamie silnikowej mają się pojawić benzyniaki, hybrydy oraz wersja elektryczna. Wnętrze jest całkiem nowe. Lepsze materiały, cyfrowe zegary oraz kilkucalowy ekran centralny. Mercedes EQA. 11 listopada miała debiut druga generacja modelu GLA. Już za niedługo poznamy elektryczną wersję EQA. Auto upodobni się do EQC. Na rynku polskim pojawi się dopiero na wiosnę i dysponować takim samym zasięgiem jak EQC. Mercedes EQB. Elektryczna wersja GLB zostanie zaprezentowana wraz z EQA. Oba auta mają być skonstruowane na podstawie EQC. EQB dostanie tę samą jednostkę co EQA i EQC. W sprzedaży od czerwca 2020 roku. Mercedes klasy C. Nowa generacja klasy C ma pojawić się na jesień. Upodobni się do najnowszych modeli. Mercedes klasy C ma być dostępny w wersjach sedan oraz cabrio. Topowa odmiana rozwinie 530 koni mechanicznych, a wersja C63 ponad 645 koni mechanicznych. Mercedes klasy E. W 2016 roku zadebiutowała piąta generacja klasy E. W kwietniu poznamy zmodernizowaną wersję. Zmianami będą nowa atrapa chłodnicy, światła LED, z tyłu światła, wnętrze zyska nową kierownicę oraz najnowszy system MBUX.
Mercedes klasy S. Mercedes w 2020 roku pokaże nową generację limuzyny klasy S. Auto będzie smuklejsze. Do gamy trafią jednostki V12, R6 i V8 oraz AMG V6 o mocy 612 koni mechanicznych. Mitsubishi Outlander. Czwarta generacja Outlandera ma być zbudowana na platformie następnego X-Traila. W gamie pojawią się jednostki spalinowe i spalinowo-elektryczne. Nissan Qashqai. Nowa generacja pojawi się w 2020 roku i będzie dostępna z każdym rodzajem napędów. W gamie pojawią się silniki spalinowe 115, 160 koni mechanicznych, wersje hybrydowe oraz w 2021 roku wersja elektryczna. Peugeot 308. Najnowsza generacja modelu 308 pojawi się na wiosnę 2020 roku. Ma bazować na udoskonalonej platformie obecnego modelu. W gamie pojawią się dwie wersje hybrydowe, bazowe i ponad 300-konne GTI. Porsche 911 Turbo. W 2020 roku zadebiutuje sportowa wersja nowej 911. Nowe 911 Turbo będzie o wiele drapieżniejsze i szybsze. Pod maską znajdzie się silnik o mocy 600 koni mechanicznych, a w wersji Turbo S o 40 koni mechanicznych więcej. Porsche Panamera FL. Obecna generacja zadebiutowała w 2017 roku. Na początku lutego poznamy zmodernizowaną wersję. Zmianami będą nowy zderzak, nowe światła LED, z tyłu listwa świetlna. Zmianom ulegną wersje Sport Turismo i wersje droższe. Renault Megane FL. Obecna generacja Megane zadebiutowała w 2015 roku. W połowie 2020 roku poznamy zmodernizowaną wersję. Dostanie nową atrapę chłodnicy, nowe LEDowe światła, wyrazisty zderzak. Z tyłu po raz pierwszy pojawi się listwa świetlna. Zarówno w gamie pojawią się zmodernizowane wersje RS, sedan RS Trophy, Life i GT. Renault Talisman to sedan, który miał debiut w 2015 roku. Auto zostanie poddane modernizacji. Zmianami będą szersza atrapa chłodnicy, nowe LEDowe światła, zderzak z tyłu listwa świetlna. Wszystkie wersje zostaną poddane modernizacji.
Seat Leon. Obecna generacja jest już od 2012 roku. Już 28 stycznia nastąpi debiut czwartej generacji Leona. Upodobni się do Tarraco, atrapa chłodnicy w kształcie trapezu i LEDowe światła. Z tyłu listwa sienna. Do podstawowych wersji wejdą trzydrzwiowy hatchback oraz pięciodrzwiowy hatchback oraz kombi i nowością będzie sedan. Wnętrze przybierze nową formę, mało funkcyjnych przycisków, nowa kierownica, nowy system cyfrowych zegarów i wiszący ekran centralny. Seat Ateca FL. Ateca to ustawiony pośrodku gamy SUV w 2020 roku przejdzie czas na lifting. Zmianami będą trapezowa atrapa chłodnicy, nowy kształt świateł, z tyłu lampy i zderzak. Wnętrze uzyska coś na wzór nowego Leona. Gama silnikowa wzbogaci się o wersje hybrydowe. Skoda Octavia RS. Niecały miesiąc temu zadebiutowała nowa Skoda Octavia, która upodobniła się do najnowszych modeli. Na jesień poznamy wersję RS, która wyróżniała się będzie drapieżniejszym pakietem. Pod maską znajdzie się silnik o mocy 320 koni mechanicznych. Skoda elektryczny SUV. Skoda po raz pierwszy zaprezentuje w pełni elektryczny samochód, który zadebiutuje pod koniec lata. Auto testowane jest w karoserii Volkswagena Tiguana. Auto uplasuje się pomiędzy Kamiqu a Karoqiem. Będzie dysponować zasięgiem 350 km. Toyota Yaris GT4. Już na początku stycznia poznamy usportowioną wersję nowej Yariski o oznaczeniu GR4. W pakiecie znajdą się sportowe zderzaki, błotniki, czerwone akcenty, aluminiowe koła z sportowymi hamulcami. Hot hatch będzie generował moc 320 koni mechanicznych. Volkswagen Caddy. Na zimowych testach jest testowana czwarta generacja Caddy. Nowy model zostanie zbudowany na nowej platformie. Całkowicie nowy przód z małą atrapą chłodnicy, połączoną z LEDowymi światłami. Lampy z tyłu również będą nowe. W gamie pojawią się silniki spalinowe oraz wersje elektryczne. T7. Siódma generacja transportera pojawi się na jesień 2020 roku. T7 będzie zbudowane na całkiem nowej platformie. Auto będzie większe, a bagażnik pomieści więcej. Dla pracowników firm transportowych auto dostępne będzie w wersji L. Gama silnikowa składać się będzie ze spalinówek, a w 2021 roku pojawi się w pełni elektryczna wersja.
Dzięki za oglądanie. Zapraszam Was niedługo na kolejne 3 odcinki. Hej!